Możemy cię tutaj prosić? A bliżej medal, bliżej medal. O, fajnie.
Mogę tu poprosić?
Pani Maju do góry troszkę.
Szanowna Maju, drodzy członkowie zespołu wspierającego, w imieniu Polskiego Komitetu Olimpijskiego witam serdecznie w Warszawie na ziemi polskiej. Przede wszystkim chciałbym Ci złożyć serdeczne gratulacje za osiągnięcie tak wspaniałego wyniku, którym niewątpliwie jest zdobycie srebrnego medalu olimpijskiego. Dziękuję za wspaniałe emocje, które dostarczyłaś nam w czasie tego morderczego wyścigu. Ja miałem przyjemność obserwować Ciebie, Twoje zmagania zarówno w Atenach, potem w Pekinie, ale muszę powiedzieć, że takiego popisu profesjonalizmu, przygotowania, doskonałej taktyki jeszcze nie widziałem w Twoim wykonaniu. Także serdecznie za to dziękuję. Dziękuję za Twoją wspaniałą sportową postawę po ukończeniu biegu. Ja myślę, że to może być super lekcja dla młodych sportowców. Chciałem Wam również wyrazić gratulacje i podziękowanie, bo ja mam świadomość, co to znaczy praca w zespole i wiem, że bez tego taki sukces nie byłby możliwy. Serdecznie Wam gratuluję, a prezesa również gratuluję. Zaczęliście mocno, otworzyliście ten worek z medalami, wspaniale zakończyliście. Prezesa poproszę o przedstawienie poszczególnych członków teamu, a pozwólcie, że złożę kwiaty Mai.
Drodzy Państwo, no to jest olbrzymi zaszczyt witać taką ekipę. To jest najlepszy wynik kolarstwa od 40 lat. Ostatni raz w 76 roku przywieźliśmy dwa medale z Igrzysk Olimpijskich. No i tak jak tutaj prezes Stadniuk powiedział, rozpoczęliśmy jako kolarstwo i zakończyliśmy jako kolarstwo medalem. No i Maja, która jest, mogę powiedzieć, w kolarstwie niekwestionowaną królową, także Majka, wielkie gratulacje dla Ciebie za ten wspaniały sukces. Natomiast oczywiście przełamała wszelkie pechowe sytuacje, które były. W tym roku na Mistrzostwach Świata, jadąc na drugiej pozycji 800 metrów przed metą, miała defekt. Przełamała tyle różnych niepowodzeń, tylu chorób.
Pół roku temu dostała polecenie służbowe od prezesa, że ma nie chorować. Maju, dziękuję, że posłuchałaś i nie chorowałaś i przywiozłaś nam ten medal. Drodzy Państwo, to myślę, że Maja sama to potwierdzi, ale ten medal nie byłby możliwy, gdyby nie zespół, który udało się zbudować wokół Mai. Pozwólcie, że go przedstawię, bo rzadko się o nim mówię. Magdalena Zamolska, kiedyś również zawodniczka świetna szosowa, która dbała o Majkę, o jej mięśnie jako fizjoterapeutka, ale fizjoterapeuta w kolarstwie to jest taki też trochę psycholog, prawda? Więc też myślę, że to jest też osoba bliska Mai. Hubert Grzebinoga, który czarował, żeby ten rower był stuprocentowo sprawny, żeby ten rower nie zawiódł i nie zawiódł, także tak samo wielkie dzięki. Dwójka trenerów, po prawej stronie Michał Krawczyk, czyli jak gdyby szef tej grupy, który koordynował wszystko i z którym też na bieżąco tutaj współpracowaliśmy i który dbał o to, żeby mięśnie i serce Majki było jak najlepiej przygotowane do tego startu. I pewna nowość, może nie wszyscy sobie zdajecie sprawę, drugi trener, Arek Perin, człowiek, który przygotowywał ją na zjazdy. To jest też bardzo ważny element, bez którego nie da się zdobywać laurów na największych zawodach MTB. Brakuje nam jeszcze pana doktora Piotra Kosielskiego. No wiadomo, w każdej ekipie musi być lekarz i to niekoniecznie musi być psychiatra. W związku z tym doktor Kosielski dbał o zdrowie przede wszystkim Mai, ale również całej ekipy. I to właśnie ten pięcioosobowy zespół wspierał naszą mistrzynię. Bardzo, bardzo wam wszystkim dziękuję za tą pracę, którą wykonaliście w ciągu ostatniego roku, która zaowocowała tym srebrnym medalem, 11. w historii występów polskich kolarzy na Igrzyskach Olimpijskich, 11. ostatnim, który zamknął worek z medalami nasz w Rio. Bardzo serdecznie dziękuję, Majka, jeszcze raz wielkie gratulacje.
Jeszcze ja chciałbym tutaj dołożyć jeszcze jedno nazwisko trenera, którego dzisiaj tutaj nie ma z nami fizycznie, ale cały czas z nami był duchowo. I to jest trzeci trener tej ekipy, świętej pamięci Marek Galiński.
A ja mówiąc o Michale Krawczyku, nie powiedziałem, że to jest uczeń Marka Galińskiego. No i oczywiście przekazuję teraz mikrofon Majce. Majka.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dziękuję przede wszystkim za to powitanie. Nie było nas w domu bardzo długo, bo mamy za sobą długie przygotowania w Kolumbii. Powitajmy Piotra Kosielskiego, to <laughs> brakujące ogniwo, które szuka walizki.
Po kilku tygodniach pobytu poza Polską, bo byliśmy trenować w Kolumbii przed igrzyskami, naprawdę bardzo miło się w ten sposób wraca do kraju, więc dziękujemy za to powitanie. Ja przede wszystkim chciałam podziękować wszystkim kibicom, którzy trzymali za mnie kciuki. Ja dostałam naprawdę mnóstwo wiadomości, maili przed wyścigiem wspierających, dodawających mi otuchy do walki. Wiedziałam, że w wielu miastach Polski kibicowaliście i za to bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję przede wszystkim swojej ekipie, bo mam obok siebie nie tylko profesjonalistów, ale przede wszystkim dobrych ludzi, wspaniałych ludzi i wspaniałych przyjaciół, dzięki którym te kilka tygodni były owszem trudnymi, ciężkimi przygotowaniami, ale to był także wspaniały czas, którego nigdy nie zapomnę i cieszę się, że w ten sposób ten czas został wynagrodzony. Dziękuję Polskiemu Związkowi Kolarskiemu, który zapewnił nam wszystko, czego potrzebowaliśmy. Także podziękowania i pozdrowienia dla drużyny Kross Racing Team, którą reprezentuję. Miałam naprawdę genialny sprzęt na tym wyścigu. Nie tylko świetny, dobrze pracujący, ale i najładniejszy. I na końcu, ale absolutnie nie najmniej ważni, a bardzo ważni, bardzo ważne osoby, którym chciałam podziękować, to wszystkie rodziny, chłopaków, Madzi, swojej rodzinie bardzo dziękuję. Cieszę się, że jest Przemek dzisiaj, bo no wszyscy zostawili rodziny na bardzo długo i to na pewno nie było lekkie, ale mam nadzieję, że było warto, tak więc pozdrawiam wszystkie dziewczyny, wszystkie żony, narzeczoną, przyszłego narzeczonego. Dziękujemy wam bardzo, że byliście cierpliwi.
Wydaje mi się, że ładne były takie puenty ostatnio w mediach pod tytułem Najlepsze igrzyska XXI wieku. I 11 medali to w rzeczywistości jest tym najlepszym wynikiem. Warto jeszcze do tego dołożyć, że w tych igrzyskach podział łupów, czyli medali, był między 87 krajami. Cofnąc się w pamięci, kiedy my mieliśmy fajne igrzyska Montreal, 26 medali, 7 złotych, tylko 37 krajów brało udział w podziale tych łupów. Jeżeli w ogóle możemy medal nazwać łupem. Wydaje mi się, że po prostu coraz trudniej jest zdobywać te medale, ale równocześnie chyba warto powiedzieć, że to trochę ustawia państwo w hierarchii ekonomiczne, ponieważ sport niestety jest wynikiem ilości pieniędzy, na który się daje, bo prawie każdy medal można przeliczyć niestety na zaawansowany udział państwa w tym całym procesie. I myślę, że warto o tym pamiętać. Nie wiem, czy się akurat na ten temat mówi, a oczywiście, że wspomnienie pod tytułem 7 medali w Atlancie, miałem przyjemność być szefem tej ekipy, no to trochę przeszło już do historii. No i tylko życzę sportowi, żeby ilość pieniędzy była adekwatna do tego, ile zdobywamy medali, czy odwrotnie.
Panie prezesie, ostatnie powitanie. Rozpoczynaliśmy od Majki i kończymy Majką. Rafał Majka, a teraz Maja Włoszczowska. Chciałbym, żeby pan powiedział o tej bardzo udanej dla polskiego kolarstwa olimpiadzie albo Igrzyskach Olimpijskich.
To jest rzeczywiście no, bardzo duża sprawa. Zgromadziliśmy 24 punkty takie, które są jak gdyby w tych wszystkich rankingach liczone, no a przede wszystkim dwa medale, medal brązowy, medal srebrny. To jest po raz pierwszy od lat 40, a więc bardzo wiele lat czekaliśmy, żeby dwa medale polscy kolarze przywieźli z igrzysk. Na pewno jestem z tego zadowolony, na pewno jest to sukces całego środowiska kolarskiego, na pewno jest to synergia, jest to współpraca i trenerów, i organizatorów wyścigu, i związku. No i oczywiście olbrzymie zaangażowanie, tutaj wielkie podziękowanie dla zawodników. Ja mam nadzieję, że to będzie taki dodatkowy impuls. Nasze kolarstwo naprawdę w ostatnim okresie się nieźle rozwija, a to będzie jeszcze dodatkowy impuls, bo to pozwoli nam po prostu również na być może no, takie bym powiedział łatwiejsze rozmowy ze sponsorami, bo na dzisiaj to przede wszystkim wielkie podziękowania dla Ministerstwa Sportu, wielkie również podziękowania dla naszego sponsora generalnego firmy CCC, pana prezesa Dariusza Miłka. To przede wszystkim oni nam pomagali najwięcej w tym czteroleciu. Natomiast teraz liczę, że może będzie szersze grono finansowania kolarstwa, a przez to no, bądź co bądź sport narodowy będzie się jeszcze lepiej rozwijał niż dotychczas.
I wielka promocja polskiego kolarstwa torowego, ponieważ w prime time transmisje z zawodów w kolarstwie torowym to też nie pozostaje bez znaczenia.
Tak, bardzo się cieszę, bardzo dużo no, włożyliśmy pracy w przygotowania torowców. W tym razem jeszcze nie udało się przywieźć medalu, ale bardzo, bardzo wierzę, że ten kurs, który obraliśmy jakiś czas temu, po prostu zaowocuje również tym, że oprócz szosy i MTB będziemy mieli też jeszcze mocne kolarstwo torowe. Choć tutaj no, w szosie jest niezłe zaplecze, w torze niezłe zaplecze, w MTB trochę tego zaplecza brakuje i tutaj jestem świadomy, że musimy jeszcze popracować nad tym, żeby no, byli następcy Mai Włoszczowskiej, bo o tych Talenty, o te talenty nam troszeczkę jeszcze trudno.
Ale panie prezesie, pan wie, jak to zrobić, żeby doprowadzić to polskie MTB na szczyty, albowiem po takim dołku znowu pan wypromował po raz kolejny Maja Włoszczowska zdobyła medal na Igrzyskach Olimpijskich.
Tak, rzeczywiście wokół Mai zebrał się bardzo ciekawy kilkuosobowy zespół. Ten zespół pracował z nią już od jakiegoś czasu i zwieńczeniem tego jest właśnie ten srebrny medal Igrzysk Olimpijskich. I ja myślę, że skoro jej się udało, to też inni i zawodnicy, i zawodniczki, ci młodzi będą mieli dobry, doskonały przykład. Musimy to wykorzystać. Następne igrzyska już za 4 lata, a tego czasu jest wobec tego mało.